Jest sobota, zaczynamy Panoramę Lubelską. Anna Rabcewicz-Wiśniewska. Dzień dobry Państwu, a oto co przed nami. Po starym moście zostało niewiele, nowy, prawie gotowy. Dywaniki ze skóry bobra, nietypowa interwencja kas. Wskazówki o godzinę do przodu. Dziś śpimy krócej. O jeszcze kilka miesięcy cierpliwości drogowcy proszą łęczyńskich kierowców. Zarówno prace na nowym moście na Wieprzu, jak i na rondzie pod Cycowem idą lepiej niż planowano. Oznacza to, że remonty na Krajowej osiemdziesiątce dwójce powinny zakończyć się tuż przed szczytem wakacyjnego sezonu.
Po starym moście na Wieprzu z dnia na dzień zostaje coraz mniej śladów. Wiekowa konstrukcja oddana do użytku blisko sześćdziesiąt lat temu, za sześćdziesiąt dni będzie tylko mglistym wspomnieniem. Z jednej strony rozbiórka, z drugiej ostatnie prace wykończeniowe. Montaż ekranów akustycznych, budowa dojazdów do nowej przeprawy, przygotowanie ścieżek pieszo-rowerowych. Zaawansowanie prac drogowcy oceniają na osiemdziesiąt pięć procent. Nowy most pochłonie pięćdziesiąt milionów złotych.
Przede wszystkim wybudowany jest on w klasie obciążenia A, co oznacza, że mogą po nim przejeżdżać cięższe pojazdy. O dwadzieścia ton ten most ma większą nośność od starej przeprawy. No i też pod kątem środowiskowym chociażby jest to most trzyprzęsłowy, czyli odległości pomiędzy podporami są dłuższe, szersze, no i wpływa to korzystnie na koryto rzeki Wieprz.
Prace trwają też na innym odcinku Krajowej osiemdziesiątki dwójki. W Głębokiem w gminie Cyców nie ma już niebezpiecznego skrzyżowania, na którym kierowcy jadący na wprost drogą wojewódzką często nie zatrzymywali auta. Czterowlotowe rondo jest przejezdne, ale do ułożenia pozostała warstwa ścieralna na wierzchni. Trzeba też wykonać oznakowanie pionowe i poziome. Rondo jest realizowane w ramach programu bezpiecznej infrastruktury drogowej i kosztuje osiem i pół miliona złotych.
Ta inwestycja wpłynie z pewnością na poprawę bezpieczeństwa. Wnioskowali o nią sami mieszkańcy. Rondo powstało u zbiegu drogi wojewódzkiej numer osiemset trzydzieści osiem z drogą krajową numer osiemdziesiąt dwa, więc w miejscu, gdzie często dochodziło do kol-, do kolizji.
Obydwie inwestycje powinny zakończyć się w te wakacje. W obydwu przypadkach drogowcy dzięki łagodnej zimie wyprzedzają harmonogram prac. Jest więc nadzieja, że w lipcu kierowcy wybierający się na Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie będą korzystać z już oddanych do użytku inwestycji.
Do nietypowego zatrzymania doszło w Terespolu przez funkcjonariuszy służby celno-skarbowej. W bagażu podróżnego znajdowały się dwie skóry bobra, które, jak twierdził zatrzymany, miały służyć jako dywaniki w samochodzie. Próba takiego przemytu to złamanie prawa. Podróżnego czekają teraz konsekwencje.
Przewoził je e, turysta e, Białorusin w bagażu podręcznym. E, Powinien je okazać funkcjonariuszom przed przystąpieniem do kontroli. W wyniku działania funkcjonariuszy, jak już powiedziałem, ujawniliśmy dwie skóry bobra. Przewóz takich towarów wymaga specjalnego zezwolenia dyrektora generalnego ochrony środowiska. W tym przypadku mężczyzna takiego zezwolenia nie miał. Oświadczył, że ma licencję myśliwską i bobry zostały odłowione na terytorium Białorusi. Przewoził je na własny użytek. Miały posłużyć jako dywaniki w samochodzie. Skóry bobra zostały zabezpieczone przez funkcjonariuszy i posłużą jako dowód w prowadzonym postępowaniu karno-skarbowym. W tym przypadku będzie wymierzony mandat.
Kilka tysięcy pątników pokonało własne słabości i dotarło do upragnionego celu. Za nami jedenasta lubelska ekstremalna droga krzyżowa. W Wąwolnicy z pielgrzymami rozmawiał Michał Hetman.
Pierwsi pielgrzymi dotarli do Wąwolnicy przed trzecią rano.
Wiem, że była grupa, która biegła. Pewnie to są ci, którzy biegli te pięćdziesiąt kilometrów, bo oni biegną, biegną czarną trasą, czyli pięćdziesiąt kilometrów. No i umówmy się, że to już jest hardcore i oni się zatrzymują, odprawiają stację drogi krzyżowej i dalej biegną. Także to jest no, wyczyn niesamowity.
Ale w tej drodze nie o tempo chodzi, a o czas poświęcony sobie i Bogu.
Dla mnie było w tym roku bardzo ciężko. W tamtym roku przefrunęłam, a w tym roku myślałam, że nie dojdę. No.
Ale dotarła pani.
Tak. Alleluja.
Czuć w nogach, ale też czuć w sercu, w głowie jest super.
Co to daje?
Czas dla siebie przede wszystkim. Nie tylko dla Pana Boga, ale też dla siebie.
Fizycznie na pewno dało się odczuć, no ale no kondycji jednak też <laughs> trochę, trochę potrzeba, no ale jednak fajna okazja, żeby się wyciszyć, yy, pobyć trochę samemu ze sobą.
Wyposażeni w termosy, latarki i aplikacje pokonywali od trzydziestu do pięćdziesięciu kilometrów.
Ja to muszę <laughs> powiedzieć, że tak bez przygotowania właśnie przyszłam, ale w tamtym roku zupełnie bez przygotowania, w tym roku tak około czterdzieści minut dziennie i to jest za mało.
Jest tam mapa, jest tam trasa w sumie, która jest bardzo dobrze opisana. No i też idziemy grupą, jednak te czołówki, te lampki w nocy gdzieś się są takim dla, drogowskazem dla drugich, którzy idą z tyłu.
Ta forma duchowego przygotowania do świąt Zmartwychwstania Pańskiego z roku na rok zyskuje coraz większą popularność.
Przyjechałem dołączyć do swojej rodziny, przyleciałem z Paryża, bo obiecałem, że zrobimy to wszyscy razem.
Ona jest szósty raz i pierwszy raz do końca. Mm. Także wszyscy dotarliśmy do samego końca.
To, co widzieliśmy w katedrze i przed katedrą, no to naprawdę radowało serce. Cztery, ponad cztery tysiące myślę, że przynajmniej tak, tak z ambony taka cyfra padła.
Popularność ekstremalnych dróg krzyżowych bierze się z kilku powodów. Po pierwsze, łączą przeżycia duchowe z fizycznymi, oferują intensywne, nocne przeżycia.
Człowiek wszystko rozważa właśnie, tak jak Pan Jezus na Kalwarię szedł właśnie i w samotności człowiek rozważa.
To chodzi o to, żeby poczuć tę wspólnotę i razem dotrzeć do celu, dotrzeć do Pana Boga.
Po drugie, ekstremalne drogi krzyżowe są odpowiedzią na zmieniające się czasy, kiedy coraz mniej osób ma dwa tygodnie wolnego, by pójść do Częstochowy.
O E D K się rozmawia w pracy, o E D K się rozmawia w szkole, o E D K się rozmawia na ulicy i każdy jakoś żyje tym tematem, kiedy przychodzi Wielki Post i czas na E D K w różnych terenach Polski w różnym terminie. A więc niesamowita rzecz, jak my dzisiaj potrzebujemy tego czasu, takiej jednej nocy, takiej intensywnej, e, intensywnego momentu doświadczenia i duchowości, ale też i sprawdzenia się fizycznego.
W przyszłym tygodniu ekstremalne drogi krzyżowe zorganizują między innymi parafie w Puławach, Radzyniu Podlaskim i Chełmie.
Oglądają Państwo Panoramę Lubelską w sobotę i już za chwilę kolejne tematy z regionu. Sterty śmieci po sprzątaniu Kazimierza. Spory ruch w ogródkach, czyli wiosna. A dziś w nocy zmiana czasu. I jak zawsze jest przy tym społeczna dyskusja na temat potrzeby jej utrzymania. Przestawienie czasu na letni odczują między innymi pasażerowie. A opinię w tej kwestii pytał mieszkańców Lublina nasz reporter Aleksander Brudziński.
Zwolennicy w zmianie czasu cenią dłuższy dzień i oszczędności, między innymi w zużyciu energii. Krytycy narzekają na zakłócenie dobowego rytmu i skutki zdrowotne. Spór o zmianę czasu trwa, a w czasie przesuwa się decyzja Parlamentu Europejskiego. Polska, podobnie jak inni członkowie Unii Europejskiej, wielokrotnie podejmowała temat konieczności odejścia od tego systemu. Czy tego chcemy, czy nie, najbliższa noc będzie o godzinę krótsza.
Nie podoba mi się to.
Dlaczego?
Bo potem się trudno do tego przystosować.
Znaczy tę zmianę czasu akurat bardzo lubię, bo wreszcie będzie widno wieczorem. Także y, dla mnie to jest zmiana pozytywna, bo mimo tego, że śpimy troszkę krócej, to to człowiek się szybko przestawia, a jest widno.
Nawet gdyby doszło do porozumienia, który czas zatrzymać w Polsce na stałe.
Także w tej kwestii zdania są podzielone. Czas zimowy jest zgodny z naszym naturalnym rytmem biologicznym. Zastosowanie czasu letniego to dłuższe wieczory. Zdaniem psychologów najważniejsze jest utrzymać stały cykl.
Każdy rodzaj adaptacji będzie jakoś w jakiś sposób nadszarpywał nasze stabilne, dotychczasowe funkcjonowanie. No i będziemy reagować stresem, to znaczy im większa ta zmiana, im bardziej dotkliwa dla nas, no to ten stres będzie większy. Plusów zmiany czasu nie ma. I odkąd skończył się ten taki podstawowy argument ekonomiczny, to wydaje się, że z psychologicznego punktu widzenia takich korzyści ja nie widzę.
Kluczem do utrzymania zdrowia jest sen. Konserwuje nasz organizm, a nikt nie lubi nagłych pobudek. Z przeprowadzonych w dwa tysiące dwudziestym roku badań National Sleep Foundation wynika, że coraz mniej śpimy, a nasz sen jest coraz gorszej jakości.
Ja jestem przyzwyczajona już do tej zmiany, a akurat pracuję na zmiany i jutro śpię krócej, będąc na zmiany. Jestem pracownikiem ochrony zdrowia. E, mi już jest to obojętne tak naprawdę.
W niedzielny poranek część z nas może czuć niewyspanie, ale są jednak tacy, których zmiana czasu napotka w podróży. Podróżując P K P Intercity będą mieli Państwo przymusowy, godzinny przystanek. dwanaście składów zatrzyma się o godzinie drugiej w nocy na swoich trasach. Nie zmieni się natomiast kursowanie nocnej komunikacji miejskiej w Lublinie. Zmiana czasu trwa w Polsce nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. W dwa tysiące osiemnastym roku ponad cztery i pół miliona Europejczyków opowiedziało się za jej zmianą. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
A teraz jedno z ciekawszych zjawisk astronomicznych w tym roku. Gdy tarcza słoneczna zostaje przysłonięta przez księżyc, miłośnicy astronomii mogą oglądać rzadkie zjawisko. Mowa o zaćmieniu słońca, które dziś około południa obserwowano także z Lublina. Maja Matyjaszek.
Kiedyś znikająca tarcza słoneczna budziła niepokój i była odczytywana jako boski znak. Współcześnie to atrakcja dla amatorów astronomii.
Oglądałam zaćmienie w dzieciństwie, może z piętnaście lat temu, a teraz no właśnie ponownie przyciągnęłam swojego narzeczonego już i <laughs> będziemy razem obserwować.
Przejął pan pasję od narzeczonej?
E, tak naprawdę dopiero poznaję tą, e, tutaj te dziedziny i coraz bardziej się tak naprawdę wkręcam w to.
Zjawisko w każdym zakątku Polski wyglądało inaczej. W Lublinie zaczęło się około godziny jedenastej pięćdziesiąt pięć, a szczyt przypadł na dwunastą dwadzieścia dziewięć.
Polega na tym, że Księżyc rzuca swój cień na Ziemię. W tym wypadku będzie to półcień, bo nigdy, nigdzie nie dojdzie do całkowitego zaćmienia. No i my po prostu z Ziemi widzimy przysłoniętą tarczę Słońca. Zakryte zostało około pięć procent tarczy słonecznej.
Miłośnicy astronomii mogli je obserwować w kilku punktach miasta.
Pracowałem jeszcze, to właśnie to u nas dużo spawaczy i Wychodziliśmy przed halem, to było wtedy połowę prawie zasłonięte słońce, także to było, też to było w godzinach jakichś tak między, prawie koło południa, ale to już dawno, dawno, z dwadzieścia lat temu, ale tu jest bardzo małe, ale widoczne.
Obserwowanie Słońca jest fascynujące, szczególnie podczas zaćmienia. Jednak ciekawość bez zachowania odpowiednich środków ostrożności może kosztować zdrowie, a nawet wzrok, ostrzegają astronomowie.
Jeżeli spojrzymy bezpośrednio, razi. Okulary przeciwsłoneczne nie, wy, nie wystarczą. E, dlatego albo specjalna właśnie taka folia, e, tak zwana mylarowa, aluminiowa, e, bezpieczna, założona nawet na teleskop, e, umożliwia na przykład obserwację plam słonecznych, czyli aktywności magnetycznej Słońca. Więc przez taką folię jak najbardziej nawet można filmować, gdyby była założona na obiektyw kamery, e, lub filtry szklane.
Czyli płytka spawalnicza. Kiedyś używano też dyskietek.
Dużą popularność zdobywają takie specjalne kliny Herschela. To jest jeszcze bardziej bezpieczne, bo często jak się robi pokazy dla małych dzieci albo dla większej liczby osób, to ktoś tam może jakiegoś uszkodzić ten folię i niestety ułamek sekundy i oczy, oko możemy stracić. A tutaj jest specjalny filtr, który daje jeszcze lepszy obraz.
Najbardziej spektakularne jest całkowite zaćmienie Słońca. Przy dziewięćdziesięciu ośmiu procentach zakrytej tarczy słonecznej zapada zmrok.
W Polsce niestety dość rzadko takie zaćmienia występują. Najczęściej są częściowe. Następny dopiero będzie dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, za rok. W Polsce będzie prawie całe zakryte, ale żeby zobaczyć całkowite, musielibyśmy pojechać tam do Hiszpanii, Portugalii.
Księżyc stopniowo oddala się od Ziemi, około czterech centymetrów na rok, dlatego całkowite zaćmienia Słońca kiedyś znikną. Wtedy będzie można obserwować tylko zaćmienia częściowe i obrączkowe.
Tak, środek zaćmienia, kiedy widać koronę, Księżyc takimi samymi rozmiarami kątowymi przesłania nam Słońce i uwydacznia te rejony Słońca, które są z reguły niewidoczne.
Na szczęście całkowite zaćmienia Słońca znikną dopiero za około sześćset milionów lat. Maja Matyjaszek, Panorama Lubelska.
W sobotę mieszkańcy Kazimierza Dolnego wzięli sprawy w swoje ręce. Zakasali rękawy i posprzątali nabrzeże i wąwozy. Wiosenne porządki to już gminna tradycja. Śmieci nie brakuje, choć podobno jest lepiej niż było kiedyś.
Na rynku była tylko odprawa i podział kompetencji. Offroadowcy, strażacy, wodniacy i samorządowcy podzielili między siebie cały Kazimierz Dolny.
Wiele organizacji, wiele osób się włącza. Wygląda to tak, że spotykamy się na rynku, wy... decydujemy, kto w jaki rejon idzie.
Tutaj to też jest kwestia tego, że sypuje się z góry, prawda? Niestety woda znosi, jak wiemy, wąwozy nie powstały znikąd. Wymywająca woda znosi te śmieci i często no, gromadzi się to w całe hałdy, prawda? Czasami jest miejsce, gdzie podchodzimy i mamy worek na przestrzeni metra kwadratowego.
Druhowie ochotnicy ochoczo zebrali trzydzieści worków śmieci. Dla nich to minimalizowanie ryzyka. Im mniej łatwopalnych śmieci na suchej zieleni, tym mniejsze szanse pożaru.
I jednocześnie większa szansa na to, że młodzieżowa drużyna wyciągnie z tego wysiłku jedynie słuszne wnioski.
Mieszkają tutaj, tutaj się urodzili, tutaj myślę, że miejmy nadzieję, że będą żyć. Tak więc no, dbanie o estetykę, o to, żeby było czysto, żeby można było sobie pójść gdzieś tam do wąwozu i nie widzieć tych śmieci dookoła, które leżą i autentycznie szpecą po prostu krajobraz, żeby, żeby tego nie było.
Jedni porządkowali wąwozy, inni wybrzeże. Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe odpowiedzialne jest w Kazimierzu Dolnym nie tylko za życie i zdrowie turystów, ale i za nadwiślańską florę i faunę. Zebrali nie tylko butelki czy resztki papierosów.
Pozostałości po fajerwerkach już praktycznie dwa worki mamy pełne. E, bardzo dużo tego materiału akurat spotkaliśmy w tym roku. Natomiast kołpak, no właśnie, skąd on się wziął? Może gdzieś był przy drodze, bo jest niedaleko, ktoś po prostu w formie zabawy sobie go rzucił.
Wiosenne sprzątanie Kazimierza Dolnego to już tradycja.
Mamy czternaście sołectw, w każdym sołectwie jest po kilkanaście czy kilkadziesiąt osób zaangażowanych, plus to, co jest za moimi plecami, czyli, czyli osoby, które będą sprzątać Kazimierz Dolny. Więc myślę, że dzisiaj do akcji wyruszyło kilkadziesiąt grup sprzątających.
Jakie śmiecie były na Górze Trzech Krzyży, to lepiej nie mówić. No. Jest lepiej, generalnie jest lepiej, to takim optymizmem napawa.
Najlepiej będzie, gdy te śmieci będą trafiać od razu do kontenerów i na wysypiska. Ale to zależy wyłącznie od nas samych. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
No właśnie, dziś w Lublinie mieszkańcy mieli szansę pozbyć się niepotrzebnych elektroodpadów. W zamian były sadzonki kwiatów, a wszystko w mobilnym punkcie na parkingu przy centrum handlowym przy ulicy Kupieckiej.
Lubelska akcja jest organizowana cyklicznie.
Wspiera zrównoważony rozwój i zachęca do oddawania elektroodpadów, czyli wszystkiego, co kiedyś działało na prąd albo na baterię. Wszystkich, którzy przyniosą elektroodpady do naszego centrum, nagradzamy pięknymi sadzonkami sezonowymi, które zgodnie z kalendarzem ogrodnika można już sadzić w ogrodach.
Baterie równają się saszetce nasion. Im większy sprzęt, tym więcej sadzonek można było dostać. Trzyletnia Patrycja ma już swoją stokrotkę. Razem z tatą wybrała się na pomysłową ekozbiórkę.
Ładnie.
Podobają ci się?
Tak.
Świadomość Polaków wzrasta z roku na rok.
Żelazko, dwa telefony, termometr i baterię standardową. No wiadomo, nie będzie się wyrzucać tego do kosza, więc trzeba oddać na y, zbiórkę odpadów.
Oddaliśmy magnetowid jeszcze i D V D, takie, które zalegały Ale y, tak, to jest dobre miejsce, żeby pozbyć się takich śmieci i nie zanieczyszczać, nie wrzucać do kontenerów w śmietnikach y, przy bloku.
Niestety wciąż zbyt wiele elektroodpadów trafia na dzikie wysypiska.
Sprzęt, który używamy, dopóki używamy, jest dla nas bezpieczny. W momencie, kiedy trafia do środowiska, staje się niebezpieczny. Zawiera szkodliwe substancje typu rtęć, chrom, brom, które są dla nas szkodliwe, dla środowiska również, dla ziemi.
Często nawet nie zdajemy sobie sprawy, jaką siłę rażenia mają nawet najmniejsze elektroodpady.
Taka bateria guzikowa, którą mamy w zegarkach na przykład, czy w ciśnieniomierzach, potrafi zanieczyścić, rzucona do środowiska, potrafi zanieczyścić metr sześcienny ziemi. Jedna bateria.
Ci, którzy nie zdążyli w sobotę, będą mieli jeszcze okazję, aby pozbyć się niepotrzebnych urządzeń i odświeżyć swój ogród. W niedzielę zbiórka elektroodpadów potrwa od godziny dziesiątej do szesnastej.
A propos sadzonych kwiatów, to rozpoczęły się przygotowania do wiosny w ogrodach. Praca idzie pełną parą, mimo chłodnych nocy pierwsze rośliny zaczynają kwitnąć.
Robi się kolorowo.
Róże, tulipany, lilie, magnolie.
Pani Stanisława w swoim miejskim ogrodzie spędziła całą sobotę. Zna wrażliwość roślin i wie, że bez naszej pomocy nie odwdzięczą się okazałą barwą kolorów.
Trzeba najpierw skopać, zagrabić, posiać, <laughs> żeby coś urosło.
A jak już zagrabimy i przygotujemy miejsce na nasadzenie, czas na wizytę u specjalisty od ogrodnictwa. Ziemia o tej porze roku ma odpowiednią wilgotność. To ułatwia ukorzenienie roślin. Nie zapominajmy o nawozie. Pod koniec marca przypomina o sobie forsycja. Kwitnie hiacynt, pojawiają się żonkile. Właściciele szkółek ogrodniczych zachęcają także, by poznać mniej popularne, a równie piękne gatunki. To na przykład kamelia japońska.
Piękne, grube kwiaty, bardzo długo kwitnie. I dopiero zaczyna kwitnienie, to jeszcze półtora, dwa miesiące potrafi kwitnąć.
Okazuje się, że nadal najbardziej lubimy kwiaty, które kojarzą się z polskim krajobrazem.
To już jest od trzech złotych cena na takie rzeczy.
Co to są za?
Jakieś tam różne cebulowate, drobne rzeczy. Już prymulka wchodzi, bratek jest.
To początek prac w ogrodzie. W kwietniu sadzimy między innymi nasturcje, słoneczniki i aksamitki.
A na koniec zaglądamy do szkoły podstawowej numer pięćdziesiąt w Lublinie, gdzie działają klasy sportowe o profilu siatkarskim. Dla uczniów to szansa między innymi na lekcje W F u ze sportowymi idolami.
Jak trenowali w dzieciństwie i na przykład jak się odżywiali, jaką dietę mieli.
Szans, by zadać takie pytanie w szkole podstawowej numer pięćdziesiąt jest sporo w trakcie roku szkolnego. Klasom sportowym tutaj patronują siatkarze Bogdanki Luk Lublin.
Są dzisiaj testy naborowe i my pomagamy tutaj jakby, żeby ten przebieg był Dobry i, i, i szybki, żeby te dzieciaki mogły pokazać swoje umiejętności.
Klasy o profilu siatkarskim są tu cztery. Tę formę edukacji mogą wybrać uczniowie po ukończeniu trzeciej klasy.
To jest profesjonalny trening, taki jaki mają zawodnicy z takiej najwyższej półki e, ligowej. E, I to, to przede wszystkim, o, e, jednocześnie uczą się od najlepszych.
Uczęszczanie do klasy siatkarskiej to ogromna dawka ruchu i zdrowego wysiłku.
W klasach profilowanych mamy bardzo dużo tych zajęć, ponieważ mamy siedem godzin wychowania fizycznego ukierunkowanego na piłkę siatkową, plus dwie godziny basenu, także to jest ogromna ilość godzin w klasach.
Dzięki współpracy pięćdziesiątki z klubem szkołę ma szansę poznać cała siatkarska Europa.
Jesteśmy coraz bardziej znani, rozpoznawalni, głównie dzięki imprezom na Globusie, że nasi uczniowie mogą uczestniczyć a w tych wydarzeniach, wyprowadzają zawodników, no i sławią imię szkoły.
Klasy siatkarskie w szkole podstawowej numer pięćdziesiąt w Lublinie istnieją od trzech lat.
No właśnie, w kwestii sportowych idoli to w hali Globus trwa właśnie mecz siatkarze Luk Bogdanka kontra siatkarze z Kędzierzyna-Koźla. Póki co w setach jest jeden do jednego. U nas jeszcze jeden temat. Uczniowie lubelskiego liceum promują przestrzenie dla młodzieży w Lublinie. Wszystko w ramach olimpiady Zwolnieni z teorii. Dziś razem z zagranicznymi studentami ruszyli ulicami miasta na nietypową wycieczkę.
W pomysł zaangażowali się uczniowie ze szkoły imienia Królowej Jadwigi w Lublinie.
Połączyliśmy Europejską Stolicę Młodzieży i Europejską Stolicę Kultury. Wykorzystaliśmy to do naszego projektu. Zauważyliśmy, że młodzież, która mieszka w Lublinie, nie angażuje się w sprawy lokalnej społeczności, nie wiedzą, jakie możliwości rozwoju oferuje im to miasto i postanowiliśmy, że im pomożemy, pokażemy te miejsca i gdzie mogą się rozwijać.
Powstaje też ranking ulubionych miejsc młodych osób dzięki ankiecie, którą uczniowie rozesłali do innych szkół.
Lublin też jest takim miastem według mnie, co nie śpi. Naprawdę. Ono nigdy nie śpi. Zawsze są jakieś, jakieś, yy, jakieś koncerty, czy na przykład teraz niedługo będą tak te juwenalia, zawsze są jakieś akcje, Noc Kultury.
Lublin to miasto studenckie. Pomysł licealistów pomaga zaaklimatyzować się przyjezdnym żakom w nowej rzeczywistości.
Jest to bardzo kulturalne miasto, swoją ciekawą, dawną historią. A też ważne jest to, że to bardzo internacjonalne miasto i tu na ulicy możesz spotkać osobę z bądź jakiego zakątka świata.
Chodzi nam też o taką integrację pomiędzy młodzieżą polską a studentami zagranicznymi. Młodzież z Liceum Królowej Jadwigi przygotowała wspaniały projekt, który myślę, że posłuży się tej integracji.
Integracji i nie tylko.
Te praktyczne umiejętności, które daje Olimpiada Zwolnieni z teorii, to jest coś, czego nikt im w życiu nie zabierze i oni mają później dzięki temu też taki lepszy start trochę w życie, bo poza tym, że znają tą teoretyczną wiedzę, którą zna każdy, to wiedzą, gdzie co załatwić, jak to załatwić, z kim o czym rozmawiać, kto im może w czym pomóc.
Wydarzenie zorganizowano w ramach projektu Młodzież Kultury.
I to wszystko teraz. Za chwilę prognoza pogody i Marta Gogłoza. Dziś nietypowo, bo aż z Tarnogrodu. Nasz wieczorny serwis o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Czekam na Państwa i do zobaczenia.